Zobaczymy teraz drugą grupę, co nam się pokaże. Druga grupa to będzie panna, wodnik, strzelec, bliźniaki, baran i ryby. Dla tych znaków. Co tu dla Was się pokazuje? O co tu chodzi? To będzie rozkład miłościowy. Miłosny. Zobaczymy, co się pokaże u Was tutaj odnośnie uczuć, co będzie głównym tematem przewodnim. A więc co? Balans i harmonia na dzień dobry. Tu ktoś będzie chciał doprowadzić coś do balansu, do harmonii, tak? I będzie liczył na jakieś efekty, że zdobędzie również sukces, tak? Więc zobaczymy, czy tak będzie, czy tylko to są myśli tej osoby lub tylko jakiś przypływ energii. Tu pokazuje się ktoś, mężczyzna zimny, logiczny, ale też z autorytetem pokazuje się. Mężczyzna, który będzie chciał doprowadzić tą sytuację do równowagi, w której jest obecnie. Co mamy dalej? Ten człowiek chciałby poczuć się bezpieczny i chciałby dać jakieś bezpieczeństwo komuś, tak? Też sądzi, że to samo powinien uzyskać od Was, czyli żeby to szło w dwie strony. Co mamy dalej? Bardzo emocjonalny. Chciałby doprowadzić do jakiegoś balansu, do normalności, ale też i tutaj on nie wie, co wybrać. Jest bardzo taki rozchechłany, jak ja to mówię, emocjonalnie, czyli pod wpływem bardzo dużych emocji, gdzie sam nie wie, czego chce pod jednym względem, bo chciałby doprowadzić do równowagi, oczekuje czegoś od partnera, a sam nie wie, co wybrać, bo rozum mówi jedno, a serducho mówi drugie, tak? Więc siedzi taki rozchechłany i po prostu nie wie sam, czego chce. I ubolewa. O Jezu, tu chciałby coś zadeklarować, wyjść czymś, tak? Chciałby zamknąć też jakiś etap czegoś, co u niego się dzieje w życiu i odejść od tego na rzecz czegoś innego, by otworzyć się, móc się otworzyć na coś innego. Co mamy dalej? Tu jest jakiś dystans między wami na chwilę obecną. Dystans, jakieś, nie wiem, oddalenie. Pod spodem mamy jakąś po prostu, nie wiem, odrzucenie, porzucenie. Ktoś może się boi, że wy porzucicie tą osobę, jak się zjawi z powrotem. Ale ten człowiek jest obsesyjny, ma obsesję na waszym punkcie. To też może być troszeczkę toksyczne, bo to jakoś tak byście działało na niego jak ekstazy przede wszystkim.
Ale ma taką obsesję na waszym punkcie, jesteś taki ogień w nim, bierzecie i wskrzeszacie, tak? A co dalej się nam pokazuje za karta, za sytuacja? Ten człowiek będzie logicznie myślał, aby tutaj podejść do was, w jakiś sposób się odezwać, tu jakaś komunikacja będzie wychodziła ze strony tego człowieka. Tu też będzie jakaś, nie wiem, taka nienawiść, która była w tym człowieku odnośnie sytuacji, która zaistniała między wami lub przez kogoś, też będzie odchodziła, ten człowiek będzie pracował nad sobą i tu będzie też zamykał jakiś cykl w swoim życiu, cykl, gdzie był stres, gdzie były sztormy, gdzie były jakieś po prostu niefajne sytuacje w życiu tej osoby. I tutaj jest ten czas, takie zakończenie, coś, co będzie nagle, co było tak, szło powoli bardzo, będzie u tego człowieka szło bardzo szybko, czyli będzie szybkie zakończenie. Co dalej się pokazuje? Pokazuje się bratnia dusza. Bratnia dusza, którą może on sądzić, że jesteście wy, tak? To jest jakiś kontrakt spirytualny przede wszystkim. Ten człowiek czuje, że stracił was, że tutaj może był ślepo zakochany w was, tak jakby, wiecie, tak jakby, nie wiem, ten dystans, to wszystko, ten czas, który może i między wami był dość długi, was w jakiś sposób podzielił, tak? I tutaj jest karta, która mówiąca, że zamyka jeden cykl, a otwiera się na drugi. Czyli tu jest ten zamykanie tego cyklu, by otworzyć się na co? Na stabilizację, na równowagę, na balans przede wszystkim, by celebrować to, że was z powrotem zdobył. Tutaj tylko siła. Na razie ten mężczyzna siedzi, tylko myśli, ubolewa, ale tu też chodzi o to, że on musi dorosnąć. Dorosnąć do czego? Do tego, by dostać tej odwagi, by po prostu zrobić ten ruch. I tutaj ta siła idzie. To po prostu będzie ruszone w tym człowieku. Ale co mamy? Tu jesteście ideą. Tutaj się pokazuje ten czas. Ten czas i tu jest sytuacja, gdzie albo wy mieliście rodzinę, albo ten człowiek miał rodzinę kogoś i to mogło trochę przeszkadzać wam w tym, by się razem połączyć z powrotem, że może się rozdzieliliście lub ewentualnie wy byliście tą rodziną, gdzie to się rozpieprzyło. Dalej to się pokazuje nam karta mówiła, że ten człowiek się bardziej kierował ego. Jego ego było tak wielkie, że on się kierował tym i takim optymistycznym myśleniem, że dobra, ja słuchajcie, no, nie będę wchodził w coś tam, coś tam, bo ja mam to, mam rodzinę, będę tutaj walczył o tą rodzinę, tylko że tutaj się pokazuje, że tutaj partnerka czy partner, oni mieli po prostu już wywalone. Tak? Byli, bo byli, bo tak było dobrze, bo tak się przyzwyczaili jeden z drugim. Tak naprawdę uczuć tam nie ma, nie widzę tutaj, żeby były uczucia. I tak, ten człowiek musi trochę powalczyć o siebie, otworzyć się bardziej na siebie, zacząć dawać sobie przede wszystkim, bo tu, że on egoistycznie podchodził, to nie świadczy, że on był takim egoistą, że za przeproszeniem pchał tylko w swoje dupsko, pchał tutaj w rodzinę, bo się pokazuje, nie w was, ewentualnie jeżeli wy jesteście osobami trójkowymi, ale <clears throat> ten człowiek zacznie wzrastać Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy on zacznie dbać trochę o ciebie, czyli dawać też sobie. I tu się pokazuje, że ta właśnie miłość, ta miłość idzie tutaj do tego człowieka. Wtedy on będzie ruszał po prostu w waszym kierunku. Będzie wiedział, wy też będziecie wiedziały, bo tu jest, czy wiedzieli, bo tu się pokazuje, że wasza intuicja i spirytualność wzrosła przez ten okres waszego na przykład rozejścia się, czy braku kontaktu jakiegokolwiek. Co dalej mamy? Wzrosty mamy, balans mamy, te sztormy emocjonalne, które były, to też odchodzą. A on też trochę się może wahać na początku, bo nie wie, w jaki sposób ma do was tutaj podejść i się otworzyć przede wszystkim, tak? Tutaj był ten czas również, ja to tak powiedziałam, żeby on wzrósł do tej energii męskiej, tak? Żeby też zaczął siebie doceniać. I tutaj ten konflikt był w tym człowieku, powiedziałam, ego, a uczucia. Nie miał argumentów, by po prostu się otworzyć na to i przyjść do was z jakąś propozycją, z jakimś na przykład podarunkiem i tak dalej. Ale tu już w niedługim, tak do 6 tygodni pokazuje się, że będzie jakiś wzrost. Ta osoba się będzie otwierała, będzie chciała być szczęśliwa i wychodzi do was z klarowną i propozycją przede wszystkim, bez żadnej iluzji, bez jakichś żadnych fantazji, przychodzi i po prostu wychodzi do kogoś tutaj, by celebrować wasze po prostu, wasz powrót i połączenie, tak? Połączenie po tym zakończeniu. Tutaj jest jakaś transformacja, która u was musiała przejść. Też u ciebie przede wszystkim, jeżeli jesteś kobietą, bo on jako mężczyzna przechodził również, musiałaś przejść jakąś transformację, tak? Więcej też czasu spędzać na łonie natury i tak dalej. To też mogło przyspieszyć troszeczkę to, że ty wzrastałaś. I tu się pokazuje dopiero podjęcie tego wyboru, gdzie ten czas już taki nadszedł, gdzie opadły jakieś podwójne maski, jakieś po prostu nieszczere intencje lub kłamstwa, ewentualnie ukrywanie czegoś opada i dopiero tu jest właśnie wyjście i połączenie się z powrotem, tak? Mogło też być u Was w relacji, bo niekoniecznie tutaj mogła być osoba trzecia, mogły być osoby trzecie, to niekoniecznie muszą być kochanki czy kochankowie. Mogło to też być, mogły być matki, ojcowie, rodzina i tak dalej, znajomi, znajome i tak dalej, sąsiadki, sąsiedzi wkoło. Ludzie, którzy, no niestety, niektórych oczy bolą czyimś szczęściem. Jeżeli ktoś ma coś, lepiej się ma niż ktoś zazdrosny, więc no niestety. Taki teraz jest świat paskudny, także wiecie, musicie uważać na takie rzeczy. I to jest dla Was. Tutaj się pokazuje, że dojdzie wszystko do równowagi, do harmonii. Te sztormy wszystkie poodchodzą. Wy tu poukładacie sobie całą sytuację. Wszystko w swoim życiu dojdzie do normalności. Jesteście połączeni odgórnie ze sobą, więc niestety, ale ciężko to jest rozerwać. Ja Was ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego wieczoru.